Cygan, siema!
Junior! Siema! Siema i co tam u ciebie tutaj, stary?
Przyjacielu!
Dobrze wyglądasz w ogóle, skąd ty ciuchy ty masz, ty chłopie, teraz tak wyglądasz, a Jezu. Chłopie, co, ale w ogóle co u ciebie?
No, musiałem bo gdzie to zamiały?
Co u ciebie, powiedz, co u ciebie słychać?
Tego, straszka tyle. Zginęli chłopacy. Właśnie ten, kupić taką ciuchę.
No nie, ci kolesie tych ciuchów, to tam też kradzieże robili. Ja wiem, słyszałem o nich, kurtki kradli.
Wciągnęli go na klatkę. Dostał po ryju, trzy zęby poszły.
Chłopie, takie dzieciaki to są. Dobra, okej, zostaw mnie. W ogóle, słuchaj, sobota jest, zbliża się sobota, dzisiaj chłopie, koncert jest.
Jo, jo, jo!
Chłopie, no, slam wstawaj, chłopie, właśnie mówiłem, bilety mam, kupiłem, tanio, chłopie.
Chętnie się przyszedł. Właśnie, słyszałem! Masz bilety! Cygan!
Dobra, okej, dobra, zostaw mnie, zostaw, ale idziemy raz na sobotę, słuchaj, laski, słuchaj, ja załatwiam brykę.
Ja wezmę samochód od ojca, mam większy.
Dobra, to ja... Dobra, okej, to ja jakiś tam browarek i coś tam, chłopie, no.
No, żeby się lepiej prowadziło.
Junior, dajemy czadu, ne? Chłopie, dobra. Junior, do soboty, narka, trzymaj się. Chłopie, no.
Jesteś cudowny, William.
Damy radę, dobra. Do zobaczenia w sobotę. Na razie.
Super.
O, jak dużo jeszcze do nauczenia. Coś wibruje? Nikola? Nikola? O, cześć Nikola, hej. Chcesz się pouczyć? Dobra. Dobra, wpadaj. Już jestem gotowa, tak? Możesz przychodzić. Mhm. Czekam, pa, pa.
No siema Kinia, słuchaj, no kopę lat, nie?
Cześć. Fajnie cię widzieć.
Cześć! Jak ja dawno u ciebie nie byłam, chyba ze 2 dni temu ostatni raz.
No właśnie, pozmieniało się.
No słuchaj, ale masz pokój fajny, a te plakat, nie no, świetny.
No, też się podoba. Jednorożec europejski. No, mój ulubiony.
Skąd ty to wytrzasnęłaś?
No, telewizja.
Rewelacja, kurczę. Słuchaj, co robimy nowego w ogóle?
No właśnie, muszę się pouczyć.
No to się uczymy razem, prawda?
I w ogóle mam też nowy atlas.
Pokaż, pokaż.
Anatomiczny.
Świetny. Sobota. Świetny, naprawdę.
Tutaj z pracy, spoglądaj.
No, jakie realne. Ja. Patrz, dwa zdjęcia są. Zęby! Super!
Świetny, też się właśnie.
Nie, no też chcę taki.
No.
No tak, słuchaj, bo w poniedziałek mamy ten egzamin duży, nie?
Mhm. Tak?
Z botaniki.
Mhm.
To co?
To uczymy się.
Spotykamy się u mnie w weekend.
Tak, u ciebie.
U mnie, tam wiesz, wywalę rodzinkę, chata będzie dla nas, weź jakieś soczki, nie wiem, ja załatwię.
Dobra. No. Tak. Tak, jakiś tam marchewkowy wezmę, tak?
No, wiesz, pamiętaj, karoteny, tak,
Z beta-karoten, tak.
A, witamina A, wszystko.
Dokładnie. No, a ja jakieś ekologiczne żarcie załatwię.
Dobra, to wybierz.
Coś jeszcze chciałam mówić. Nie, to w sumie chyba wszystko, nie?
Może się pouczymy.
No, teraz pouczymy się na ten jutrzejszy egzamin, a weekend sobie zarezerwujemy na botanikę.
Dobra.
Tak, bardzo dobrze.
Okej.
No to wiesz co? To zacznijmy od kości dłoni, dobrze?
Aha, no dobra.
No, to powiedz mi, jakie są kości
Kości dłoni. Więc w ogóle dłoń się dzieli na nadgarstek, śródręcze, kości paliczków. Paliczki są bliższe,
Tak, słucham?
tylko dalsze,
Tak, pani profesor.
bliższe i dalsze.
Na katedrze, tak? No nie ma sprawy, naprawdę, ja mogę być za 10 minut, to nie ma żadnego problemu.
I kości nadgarstka.
No to ja będę za te 10 minut, dobrze?
Łódeczkowata, skokowata, haczykowata, mroczna miesza.
Dobrze, to do widzenia. Do widzenia. Ty, słuchaj, no nie wypali teraz ta nauka, wiesz?
O szkoda.
No bo pani od botaniki dzwoniła, nie, że tam jakieś zielniki się tam rozsypywają, a jutro ma jakąś wizytację.
No. Tak? Tak?
No i widzisz, no, <laughs> pójdę jej pomóc, nie?
No dobra, trudno.
No, dobra, to widzimy się w weekend.
Dobra, jesteśmy umówione.
Tak, weekend jest nasz, no. Trzymaj się, trzymaj.
No hej, do zobaczenia.
Hej, no, ciao.
A ja się jeszcze pouczę. Która to godzina? 16. A to jeszcze do biblioteki zdążę.